Gmina jest jako instytucja wspierająca, bowiem jest to tak naprawdę inicjatywa oddolna grupy mieszkańców, którzy chcieli uczcić zakończenie Powstania Wielkopolskiego.
Przy współpracy z biblioteką w Dopiewie udało nam się zorganizować to oto wydarzenie, Wioskę Powstańczą. Chciałam podkreślić, że pomysłodawcami są uczniowie właśnie. Oni w jednym z zadań konkursowych mieli zorganizować, jakby to powiedzieć, wielką lokalną uroczystość. I to jest ich pomysł, jak tą lokalną naszą społeczność zjednoczyć wokół historii.
Aby wygrać ten konkurs, naszym celem było zrobienie wydarzenia dla lokalnej społeczności. Naszym pomysłem było zorganizowanie wioski powstańczej.
Na wejściu każdy dostanie swoją kartę powstańczą, w której jest 10 podpunktów. Te 10 podpunktów oznaczają 10 stanowisk, które są na placu tutaj. Na każdym można się sprawdzić nie tylko swoje zdolności fizyczne przy jakichś torach przeszkód, ale także można trochę pogłówkować przy szyfrach. Jest też pierwsza pomoc, można nas spotkać na tych stanowiskach.
Każdy z nas jest gdzieś w jakimś stanowisku, jest przydzielony do jakiejś rzeczy.
Nie ma jakiegoś stresu, bo wcześniej też organizowaliśmy podobne wydarzenia, tylko na mniejszą skalę.
Wrażenia są bardzo pozytywne. Z tego tytułu też, że mamy tutaj 11-letniego syna, który ucząc się historii może też tutaj to przeżyć, jak było kiedyś. Jak najbardziej tak, powinno być więcej takich inicjatyw właśnie, w szczególności dla dzieci, żeby pamiętały, co było kiedyś i pielęgnowały właśnie patriotyzm w swoich sercach.
W północnej ścianie hali sportowej przy ulicy Szarych Szeregów w 2017 roku powstało wielkie malowidło. W skwerze pośrodku placu Reszki przed budynkiem kina pni się pomnik bohaterów ziemi bukowskiej. Odsłonięty 1 września 1989 roku. Wszyscy mają chyba taką po kolei.
21 stycznia 1966 roku odsłonięto okazany cały pomnik. I zobaczcie,
To jest ciekawe, no powiedz głośno.
Na szczytowej ścianie domu przy ulicy 5 Stycznia 24 od strony torów kolejowych od 2015 roku znajduje się mural na tle proporca z orłem bez korony przedstawiający atak czterech powstańców wielkopolskich.
Włożyć tak, żeby on trzymał.
Zapraszam do auta.
Bliżej
No, uwaga.
Kolejny.